W obchody Dni Osiedla Strzyżowska po raz kolejny zaangażowała się firma Multimedia Polska.
Jesteśmy głównym organizatorem dzisiejszej imprezy na osiedlu Spółdzielni Mieszkaniowej Projektant. Bierzemy udział w tej imprezie co roku. W tym roku pogoda nam dopisała. Jesteśmy sponsorem ciekawych nagród, którzy otrzymają mieszkańcy tego osiedla w wyniku konkursów, które będą przeprowadzone. Ufundowaliśmy również koszulki dla piłkarzy, którzy brali udział w meczu jako pierwszy punkt tego programu. No i jesteśmy, dobrze współpracujemy z tą spółdzielnią. Świadczymy nasze usługi na terenie całej spółdzielni, w blokach, które już istnieją i blokach, które cały czas się budują, czyli mamy tutaj obecnych i potencjalnych klientów również.
Takie popołudnie spędzone razem na osiedlu to oprócz rozrywki dobry sposób na budowanie więzi sąsiedzkich.
Jako że na co dzień może nie mają na tyle czasu, żeby się spotykać ze sobą i rozmawiać, natomiast sobotnie popołudnie jak najbardziej jest okazją do integracji i młodszych, i starszych.
Organizatorzy przygotowali wiele atrakcji dla dzieci. Chłopcy preferowali zajęcia sportowe, dziewczynki występy na scenie.